Jednym z sekretnych składników udanego związku jest szacunek. Szacunek, bez którego nie będzie ani seksu, ani miłości, ani związku w ogóle. Jak egzekwować ten szacunek? Co zrobić, jeżeli już go utraciliśmy? Jak zawsze być szanowanym? Jeśli chcesz się tego dowiedzieć i uniknąć podstawowych błędów, koniecznie obejrzyj ten odcinek do końca. Dla większości mężczyzn szacunek w związku jest bezpośrednio połączony z miłością. Bez szacunku często mężczyzna w ogóle nie jest w stanie odczuwać miłości. Dla kobiet jest to niezrozumiałe, ponieważ one inaczej odbierają miłość. I z tych nieporozumień bardzo często wynikają podstawowe błędy, które potem prowadzą do rozpadu tej relacji. Dla wielu mężczyzn szacunek to sygnał, że jestem widziany, jestem ważny i jestem wartościowy. Jeżeli mężczyzna nie odczuwa tego szacunku w związku, to on zacznie się zamykać, wycofywać i oddalać się emocjonalnie. Pożądanie jest także bezpośrednio połączone z szacunkiem. Kobieta nie będzie w stanie odczuwać pożądania do mężczyzny, którego ona nie szanuje. Dlatego, tak jak powiedziałam, szacunek jest najważniejszy w związku dla mężczyzny i od tego szacunku bardzo wiele wbrew pozorom zależy. Czy my mamy wpływ na innych ludzi? Tak, ale zła wiadomość jest taka, że wpływ na innych ludzi mamy poprzez wywieranie wpływu na sobie i poprzez zmianę siebie. Niektórym ludziom błędnie się wydaje, że wystarczy komuś tysiąc razy coś dobrze wytłumaczyć i on to zrozumie i zmieni swoje postępowanie. Moi drodzy, równie dobrze możecie e, próbować przesunąć ścianę, stać przed tą ścianą i prosić ją, żeby ona się przesunęła. Efekt będzie taki sam. Stracicie tylko czas, a ściana będzie dalej stała tam, gdzie stała. Wielu ludzi myśli, że rozwiązanie ich problemów leży w znalezieniu magicznego sposobu na to, jak zmienić moją żonę czy męża. A a, błąd. Rozwiązanie leży w zmianie, ale tego, co, na co my mamy wpływ, czyli, tak dobrze zgadliście, siebie samego. I ta zmiana siebie samego może bardzo często, a nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że zawsze spowoduje zmianę w otoczeniu i w innych ludziach. I uwaga, jedno zastrzeżenie. Zmiany spowodują zmiany, tak jak powiedziałam. Tylko że te zmiany, które zostaną spowodowane naszą zmianą, nie zawsze muszą być takie, jak nam się wydaje i nie takie, jakbyśmy chcieli. Czasami może być tak, że te zmiany wywołają tak duży, tak duże przebudowanie tej relacji, że relacja może tego po prostu nie udźwignąć i to zależy od naszej sytuacji. Także zawsze musimy mieć to na uwadze. Ostatnio jeden pan mi powiedział, bardzo chciałbym coś zmienić, ale boję się, że coś się zmieni. Eureka. Właśnie o to chodzi. Jeśli w waszym związku pojawiły się już pąki braku tego szacunku, albo zaczął on już zarastać cały wasz związek, to musicie zacząć robić następujące rzeczy. Pierwsza sprawa. O szacunek się nie prosi, tylko szacunek się egzekwuje swoim zachowaniem.
Jeżeli ktoś cię rani, a ty myślisz, że po raz dwudziesty wytłumaczę tej osobie swoje stanowisko, używając może bardziej jakichś prostych słów i wtedy ona to zrozumie, to to jest droga donikąd, mój drogi. Szacunek egzekwuje się swoim postępowaniem. Czyli jeżeli ktoś przekracza twoje granice, to ty dajesz mu komunikat. Czyli na przykład kobieta zaczyna się do ciebie odzywać bez szacunku, to ty jej mówisz, nie będę tolerował takiego sposobu rozmowy ze mną i kończysz rozmowę. I nie czekasz na to, czy ona coś odpowie, czy nie. Ty dałeś już komunikat i teraz następują konsekwencje. Czyli jeśli dalej ona y, mówi do ciebie w jakiś brzydki sposób, to ty nie stoisz dalej czterdzieści minut w kuchni i nie wysłuchujesz tyrady na swój temat. Po prostu odwracasz się, wychodzisz i mówisz, porozmawiamy, jak się uspokoisz. I pamiętajcie o tym, że granica bez konsekwencji to jest tylko prośba i druga osoba może tą prośbę zignorować. Zresztą na ten temat, na temat granic będziemy więcej omawiać na moim szkoleniu, które odbędzie się szesnastego lutego. Także jeżeli jesteście zainteresowani, można jeszcze dołączyć. E, wszystkie informacje będą w opisie. I brak szacunku bardzo często bywa nagradzany seksem po kłótni, czułością po olewaniu, czy dawaniem uwagi, kiedy ktoś ciebie ignoruje. Jeśli po braku szacunku dajesz dostęp do siebie, to dajesz komunikat tej osobie, że nic się nie wydarzy, że można tak ze mną robić i będzie wszystko ok, ja nic i tak nie zrobię. Ja skromnie proponuję Wam troszeczkę inne rozwiązanie w tej sytuacji. Przestać nagradzać i zacząć dawać bardzo jasne komunikaty o tym, że z tego zachowania nie będzie nagrody, a będą straty. I dawać ten komunikat natychmiast. Nie po miesiącu, nie po komunii, czy nie jak wrócimy z wakacji. Reakcja musi być tu i teraz, natychmiastowa. W tej sytuacji, która się dzieje, musi być natychmiastowa reakcja. Nie podoba mi się ten ton, zatrzymujemy się. Jeśli jeszcze raz obrazisz mnie przy swoich znajomych, wyjdę. To był ostatni raz, kiedy ośmieszyłaś mnie przed znajomymi. Następnym razem wy- więcej wyjść nie będzie, albo nasza relacja w ogóle nie będzie mogła być kontynu- kontynuowana w taki sposób. I to wszystko na spokojnie, bez nerwów i bez cyrku Arizona, Texas. Najgorszym, co można zrobić, to próbować pokazać charakter i siłę, której się nie ma. Jeżeli ty mówisz, jeszcze raz się to wydarzy, to wyciągnę konsekwencje, po czym nie wyciągasz tej konsekwencji, to pokazujesz tylko drugiej osobie, że ty postraszysz, pogrozisz, ale charakteru to ty, mój drogi, nie masz za bardzo. I potem nie ma się co dziwić, że taka osoba nie traktuje ciebie i tego, co ty mówisz, poważnie, bo ona doskonale wie, że ty sobie pogrozisz i nic z tego nie wyniknie. Dlatego w takiej sytuacji, jeśli ty nie masz siły wyciągnąć tych konsekwencji, to lepiej jest w ogóle nic się nie odzywać, niż próbować pokazywać charakter, którego się nie ma, bo to zostanie zapamiętane na zawsze. Szacunek w związku zaczyna się od podejścia do samego siebie. Podejścia, które mówi, że moje potrzeby są równie ważne jak twoje potrzeby.
I to działanie najlepiej pokazywać w milczeniu. Milczenie jest złotem. Nie ma możliwości otrzymania szacunku od kogokolwiek w sytuacji, kiedy my sami sobie go nie okazujemy. Albo kiedy my wierzymy, że ja na to nie zasługuję z jakiegokolwiek powodu. Wszystkie zmiany należy zacząć od siebie, a świat odbije nam te zmiany w nas. Dlatego trzeba sobie przeanalizować bardzo dokładnie, skąd się wzięły te moje przekonania, skąd się wzięło to, że ja uważam czy czuję, że ja na coś nie zasługuję, albo że czyjeś potrzeby są ważniejsze od moich, albo że czyjś komfort jest ważniejszy od mojego komfortu. Trzeba się bardzo dobrze nad tym zastanowić, przeanalizować to i zacząć zmieniać swoje przekonania na swój własny temat. To jest początek waszych zmian w was i w waszych relacjach. Zauważcie jedną bardzo ciekawą rzecz. Każda osoba, która zachowuje się wobec nas na przykład bez szacunku, ona nie zachowuje się tak wobec wszystkich ludzi. Są ludzie w otoczeniu tej osoby, wobec których ona nigdy by się tak nie zachowała. To może być mama, to może być szef, to może być koleżanka. I dlaczego tak jest? Dlatego, że ta osoba doskonale wie, że w przypadku tych innych osób ona nie może się tak zachować z różnych powodów. Nie może na przykład krzyczeć na szefa, bo szef ją wyrzuci z pracy. Nie może krzyczeć na mamę, bo mama ma nad nią władzę i mamy się boi. Nie może krzyczeć na koleżankę, bo koleżanka stawia wyraźne granice i nie będzie w ogóle koleżeństwa. To ona, ta osoba zachowuje się w stosunku do Was tak, ale na pewno jak się zastanowicie, to znajdziecie osoby w otoczeniu tej e, konkretnej osoby, która się do Was tak zachowuje, w stosunku do których ta osoba zachowuje się z szacunkiem. I co to oznacza? To oznacza, że ta osoba wie, jak się tak zachowywać, tylko wybiera nie zachowywać się w taki sposób wobec Was. Kilka zadań praktycznych dla Was. Przestajemy robić to, czego robić nie chcemy i to, co sprawia nam dyskomfort. I przestajemy się z tego tłumaczyć. Po prostu decydujemy, że ja tego nie robię, komunikujemy swoją decyzję. Krótko, moi drodzy, króciutko, nie ma co się tłumaczyć. Po drugie, od jutra albo od dzisiaj nawet zaczynamy dbać o siebie. Dbać o swój spokój, dbać o swoje zdrowie, o swój komfort, o swoje szczęście i zadowolenie i o swoją satysfakcję, o swoje zasoby. To jest bardzo ważny element, dlatego że to, jak wy dbacie o siebie, będzie reflektowało na wasze związki i na wasze poczucie szacunku do samego siebie. Po trzecie, bardzo ważne, zaczynamy dotrzymywać danego sobie samemu słowa. Jeżeli ja obiecuję sobie, że następnym razem w takiej sytuacji ja wychodzę, to ja, choćbym miał się zesrać, to ja po prostu wychodzę. Ja sobie to obiecałem, to jest dla mnie ważne i ja sobie dotrzymuję danego słowa. I powoli, powoli, dotrzymując sobie danego słowa, nabudujemy coraz bardziej ten szacunek do siebie i przy okazji pokażemy innym ludziom, że to, co ja mówię, to ma jakąś wartość. To, co ja mówię, to ja zrobię.
Następne zadanie dla Was to zaakceptowanie i przyjęcie pewnej prawdy, która mówi, że nie wszyscy będą zadowoleni z Was. No cóż, e, niestety tak wygląda życie. Nie urodziliśmy się po to, żeby zadowalać innych ludzi. Nieważne, co będziecie robić, to znajdą się osoby, którym się to nie spodoba, albo którym się to spodoba, albo które będą miały to gdzieś. I nie ma możliwości zadowolenia wszystkich osób. Nie ma po prostu takiej możliwości. Przestańcie do tego dążyć, znajdźcie sobie jakiś inny cel, który jest możliwy do wykonania i do osiągnięcia, dlatego że ten cel jest po prostu stratą czasu. Nigdy w życiu nie zadowolicie wszystkich i to nie jest w ogóle niczyje zadanie. Po prostu przyjmujemy do wiadomości, że jestem jaki jestem, pracuję nad sobą dla siebie, żeby być najlepszą wersją siebie, jaką potrafię i jaką mogę. A jeżeli ktoś tego nie akceptuje, nie podoba mu się to, to droga wolna, nikt nikogo nie trzyma na siłę, to nie jest więzienie, każdy może wyjść i tyle. Po prostu żyjcie dalej, żyjcie swoje, swoim życiem, róbcie swoje i nie, nie oglądajcie się za siebie. I uwaga, uwaga, bo teraz nadszedł przełomowy moment. Gotowość do odejścia z relacji w każdej chwili. To jest najtrudniejsze zadanie, ale jest ono niezbędne, żeby utrzymywać szacunek w relacji. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my nie boimy się odejścia i rozumiemy to, że relacja zawsze może się rozpaść, my nie, nie możemy mieć żadnej gwarancji na to nigdy, że relacja czy związek będzie trwał wiecznie. I jeżeli my mamy gotowość do odejścia, to gwarantuję Wam, że Wasze podejście będzie zupełnie inne, będziecie zupełnie z innej pozycji funkcjonować w tym związku, postępować, będziecie zupełnie inaczej w tym związku się czuli i ta pewność, że nie mogę być pewien, właściwie ta pewność, że jest brak tej pewności, czyli to rozumienie tego, że zawsze może relacja się zakończyć, że zawsze może się wydarzyć coś takiego, co spowoduje, że ja będę musiał odejść z tej relacji. Ta gotowość jest kluczem do wolności i tak naprawdę ta gotowość jest kluczem do udanych związków i szczęśliwych związków. Bo co nas najczęściej stopuje przed takim zachowaniem, przed pokazaniem szacunku do siebie, czy egzekwowaniem tego szacunku? Strach przed utratą tego związku. A jak już Wam powtarzałam wielokrotnie, strach przed utratą związku jest pierwszym krokiem do utraty tego właśnie związku. Więc pracujcie nad tym jak najbardziej możecie. Postarajcie się dojść do takiego momentu, Co najmniej, żeby było to z Wami w zgodzie, żeby to było gdzieś w Waszej świadomości i żebyście zaakceptowali ten fakt na miarę swoich możliwości, bo to Wam bardzo, bardzo pomoże tworzyć lepsze i szczęśliwsze relacje z każdym. Egzekwowanie szacunku zaczyna się w momencie mojej wewnętrznej zgody na to, że relacja może się rozpaść i że żadna relacja nie ma miejsca przed moim komfortem i moim dobrostanem. Tak jak powiedziałam, jeżeli zaczniecie się tego bać, utraty tej relacji, to tworzy się takie błędne koło, czyli boję się utraty relacji, zgadzam się na brak szacunku, żeby nie stracić tej relacji, kobieta zaczyna mnie nie szanować i zaczyna mnie źle traktować, traci do mnie pożądanie i zainteresowanie i relacja i tak się kończy. Więc to jest droga donikąd, nic z tym nie uzyskacie, a wręcz przeciwnie, możecie dużo stracić. Także polecam Wam naprawdę zmianę tego podejścia. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie niewygodny, to bardzo dobrze, dlatego że najczęściej jakiekolwiek zmiany zaczynają się od dyskomfortu i od kryzysu. Więc jeśli uświadomiłeś sobie coś w tym odcinku, to jest pierwszy krok do Twojej zmiany i to jest bardzo dobra wiadomość. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę do góry, żeby nie przegapić kolejnych moich treści, które mogą Ci pomóc budować lepsze relacje. A jeśli interesują Cię takie tematy, to koniecznie obejrzyj mój odcinek o tym, jak zostajesz podnóżkiem kobiety krok po kroku. A już w niedzielę o osiemnastej trzydzieści widzimy się w kolejnym odcinku o tym, dlaczego mężczyzna musi bardzo uważać na to, z kim wchodzi w relację i jakie konsekwencje mogą go spotkać, jeżeli nie będzie wystarczająco uważny. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka i słyszymy się już niedługo. Jeśli źle wybierzesz matkę dla swoich dzieci, to Twoje życie może pójść w stronę, o której nawet Ci się nie śniło w najgorszych koszmarach. Wybór matki dla swoich dzieci będzie determinującym czynnikiem dla Twojego dalszego życia, bezpieczeństwa i zdrowia. Dzisiaj zaserwuję Wam temat, który może uratować Wam życie albo przynajmniej nie doprowadzić Was do tragedii. Także słuchaj uważnie, bo ten odcinek może być właśnie o Tobie.